Rozmowa dnia, Daria Kazuła, dobry wieczór. Nauczycielka pobita przez ucznia w jednej z toruńskich szkół. Powód agresji? Nauczycielka miała zastrzeżenia do zadania wykonywanego przez ucznia. Czy nauczyciele w szkołach są bezpieczni i jak radzą sobie z agresją ze strony uczniów, co mogą, a czego im nie wolno? Czyli o agresji w szkołach w rozmowie dnia. Grażyna Dziedzic, kujawsko-pomorska kuratorka oświaty jest gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani kurator, incydent czy coraz częściej codzienność w szkole? Jakbyśmy mogli powiedzieć o tej sytuacji?
Incydent. Mam nadzieję, że mało powtarzalny. Na szczęście agresja uczniów wobec nauczycieli nie jest rzeczą powszechną, ale jest to pewien dzwonek nad nami, który zadzwonił i który pokazuje, że trzeba przyjrzeć się temu, jak wygląda dobrostan nauczycieli.
Dobrze, zaczynamy od tej konkretnej sytuacji, zanim o dobrostanie i o bezpieczeństwie nauczycieli. Co się dzieje w takiej sytuacji? To znaczy dzieje się dramat w szkole i jest, rozumiem, telefon do kuratorium.
Zawiadomieni jesteśmy natychmiast, jeśli mają miejsce takie działania niepożądane, ale przede wszystkim są zawiadomione również i organy ścigania, no bo jest to rodzaj przestępstwa. Pobicie nauczyciela czy kogokolwiek jest przestępstwem. Nie wolno takich rzeczy robić, w związku z tym zawiadamiana jest policja i prokuratura. Natomiast my zbieramy tego typu informacje, bo musimy wiedzieć. Mało tego, staramy się zareagować natychmiast. Często jest tak, że przy takich niepożądanych działaniach potrzebne jest wsparcie dla grupy młodzieży czy dla nauczycieli, po prostu wsparcie dla szkoły.
I to jest zadanie kuratorium.